Cześć! Dzisiaj jesteśmy koło takiej ładnej S sześć. Zakładam tutaj rejestrator jazdy, taki na wszelki wypadek. No i mam dla Was kilka porad, jeżeli chodzi o odpowiednie podpięcie tego. No generalnie sprawa jest tutaj bardzo prosta, bo mamy tylko kabelek U S B, który trzeba gdzieś doprowadzić do jakiegoś zasilania. W zestawie, w pudełeczku, gdzieś tu jest nawet ładowareczka dla leniwych, czyli wrzucacie sobie takie coś w gniazdko zapalniczki, podpinacie tutaj kamerę, macie też drugie U S B wolne tam do ładowania telefonu. Ale ponieważ chcemy zrobić tutaj czystą, ładną instalację, a do tego port zapalniczki jest już zajęty taką wkładką ładującą bezprzewodowo telefon, no to będziemy się wpinać w bezpieczniki. Pierwsza sprawa, którą tutaj warto, na którą warto zwrócić uwagę, to ten moment, kiedy przechodzicie kablem do słupka A. Jeżeli prowadzicie sobie dalej przy szybie w dół, w zależności od tego, jak wasz samochód jest skonstruowany i jak ten kabel można fajnie pociągnąć, no to przy samej szybie nie ma problemów. Ale jeżeli ten słupek A idzie dość daleko, a wy chcecie skończyć tym kablem gdzieś tu bliżej, tutaj akurat są bezpieczniki, będziemy patrzeć, czy jest tu logika, którą, em, którą wykorzystamy, to fajnie by było sobie tym kablem przejść na stronę drzwi i tu iść pod uszczelką. I pierwsza rzecz, na którą zwracamy uwagę, to czy w tym słupku A znajduje się poduszka. Jeżeli tam jest pirotechnika jakaś, no to wypadałoby nie ciągnąć kabla nad tą poduszką, prawda? W sensie tutaj, znaczy pod poduszką w sumie. Poduszka jest u góry, kabelek by był na dole, czyli kabelek byłby pod poduszką. Nie robimy tego tak, ponieważ wtedy albo poduszka nie będzie się otwierała w odpowiednim tempie, no bo ją ograniczamy, <laughs> albo otworzy się w odpowiednim tempie, tylko dodatkowo jeszcze pociągnie za przewody, zrzuci kamerę, narobi, e, narobi niepotrzebnych szkód, już nie mówię o bezpieczeństwie. Dlatego zrzucamy sobie e, fragment przynajmniej tej osłony słupka A. Tutaj zazwyczaj jest e, emblemat airbag, widać go tu? Widać go tu. Wystarczy go podważyć w tym aucie akurat z obu stron i on wtedy wychodzi. W B M kach pod nim jest Torx, tutaj on, sam ten emblemat jest taką, takiego rodzaju zabezpieczeniem. Ten, ta obudowa słupka ma do tego jeszcze zatrzask. Nie trzeba ściągać całego, całej tej, całego tego elementu. Wystarczy go na tyle odchylić, aby tam przełożyć sobie palec za tą kurtyną, która tutaj jest, przeciągnąć sobie kabelek i wtedy już jest dużo bezpieczniej, dużo lepiej. Druga sprawa, na jaką zwracamy uwagę, to jak ciągniecie ten kabel tutaj, przy tym, przy tej uszczelce, warto poświęcić na to dodatkowych parę minut i wrzucić ten kabel głęboko pod osłonę. Żeby on tu nie był pod samą uszczelką, nie tworzył dodatkowego dystansu, tylko żeby był rzeczywiście schowany. Przy prędkościach autostradowych może to mieć naprawdę znaczenie. Będziecie słyszeć jakieś dziwne dźwięki, wiatr będzie się tu pojawiał. Także warto poświęcić pięć minut na to, żeby później nie, ma-, nie denerwować się przez kolejne, e, kolejne tysiące kilometrów tym, że coś tutaj gdzieś wieje przy jakimś bocznym wietrze nagle.
No i trzecia sprawa, na którą warto sobie zwrócić uwagę, poświęcić dodatkowych kilka złotych może nawet, to nieużywanie tego. Oczywiście, jeżeli możecie sobie pozwolić na permanentną instalację w samochodzie i nie jesteście zmuszeni na przykład do wyciągania tej kamerki, przekładania gdzieś między autami, jakichś dziwnych akcji, tylko chcecie mieć to na stałe, zamontowane i zapomnieć o tym, wpiąć się w bezpieczniki i do tego służą em, tak zwane fuse tapy, czyli em, wpinacie się w istniejący bezpiecznik, szukacie czegoś, co ma taką logikę, e, jaka was interesuje. Zazwyczaj jest to bezpiecznik od gniazdka zapalniczki, czyli pojawia się tam napięcie po przekręceniu kluczyka. Są też bezpieczniki, które, na których pojawia się napięcie na przykład po odblokowaniu centralnego zamka. No, musicie znaleźć taką logikę, jaka was interesuje i wpinamy się w taki bezpiecznik dodatkowo. Pokażę wam zaraz, jak te fuse tapy wyglądają. Tak to wygląda. Takie cudo. W te dwa wolne miejsca wpinamy oryginalny bezpiecznik, czyli przykładowo, gdyby to był ten tu siedem i pół ampera, to go wyciągamy z tego portu, wkładamy go tutaj w te dwa wolne miejsca i to całe wkładamy na jego miejsce. Dzięki temu ten obwód oryginalny dalej używa swojego bezpiecznika, a my tutaj mamy dodatkowo zabezpieczone osobnym bezpiecznikiem, mamy taki początek obwodu. I tutaj idzie już sobie napięcie dwanaście woltów z taką logiką, jaka nas interesuje, i możemy wtedy użyć takiej małej przetworniczki. Trzeba się tutaj dolutować oczywiście z tego fuse tapa tutaj pozytywnym, tutaj masą. Z drugiej strony mamy już U S B. Umieszczamy to tutaj. Nie radzę ciągnąć dwanaście woltów do góry i tego dawać gdzieś w, w podsufitkę. Tam jest gorąco, tak naprawdę słaby dostęp. Tu jest dużo więcej miejsca, szczególnie ym, dodatkową zaletą jest to, że mamy gdzieś tutaj nadmuchy, także potrafi tu być chłodniej. Zawsze to jest troszeczkę bezpieczniejsze, jakby taki układ miał dostać jakiegoś zwarcia, chociaż te układy zazwyczaj i tak mają zabezpieczenia przed tym. O ile oczywiście producent nie kłamie nas. W każdym razie tu wrzucamy sobie takie urządzonko. Dam Wam w opisie pod tym filmem linki do AliExpress, jeżeli macie ochotę sobie takie coś kupić i macie ze dwa, trzy, cztery tygodnie wolnego czasu na oczekiwanie na paczkę. Zarówno to, jak i te fuse tapy możecie sobie znaleźć w Chinach. Kosztuje to grosze tak naprawdę. A będziecie mieć fajnie wykonane, fajnie wykonaną instalację. Warto też zwrócić uwagę na to, jak wygląda tutaj osłona tego elementu. W sensie takim, czy będzie tutaj na tyle miejsca, żeby ten fuse tap się tu zmieścił. Jeżeli nie, no to tutaj na szczęście mamy całą szynę z taką logiką, jakbyśmy chcieli, możemy się tam wpiąć, jeżeli um, będzie ciasno z użyciem takiego fuse tapa. A zdjęcie tego, przypuszczam, że wystarczy to, wystarczy to dobrze podważyć. O, i samo wyskakuje, prawda? Prosta sprawa. Dobra, także to tyle. Ja <clears throat> kończę ten prosty filmik. Tak jak mówiłem, w opisie macie więcej informacji, macie też tam linki, a chciałbym dzisiaj jeszcze zdążyć z tym wszystkim. To na razie. Hej.